Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem na temat, co stoi nam na przeszkodzie. No jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to się tutaj pokaże nam w rozkładach. Będą trzy karty, karta anielska oczywiście i karta rada. Jest do wyboru 1, 2 lub 3. W tym momencie trójeczkę i dwójeczkę odkładam na bok, a zobaczymy, co tam u tych z Was, które wybrały jedynki. Co stoi nam na przeszkodzie? Dwójka kielichów, as monet, kartę radę na chwileczkę na bok. Wszystko widać, wszystko. Jeszcze raz, dwójka kielichów, as monet, karta świata. Kochane, jedyna rzecz, która tutaj mi się pokazuje, bo ogólnie te trzy karty są bardzo, bardzo dobrymi kartami miłosnymi, bardzo dobrymi kartami opisującymi relacje. Jedyne, do czego ja mogłabym tutaj mieć zastrzeżenie, to ta karta świat. Ona wprawdzie w tym rozkładzie wygląda, zdaje się być bardzo dobrą kartą, ale może być tutaj ukryta pewna myśl od wszechświata. Zaraz do tego dojdziemy. W dwójce kielichów jest informacja o tym, że między Wami jest takie uczucie z motylami w brzuchu. Wasz związek w chwili obecnej i w najbliższej przyszłości będzie oparty na dzieleniu się dobrem, dzieleniu się pozytywnymi energiami, pozytywnymi emocjami, ogólnie na dzieleniu, na równowadze w dawaniu i w braniu. Także, kochane moje, to jest ta informacja o tym porozumieniu z drugim człowiekiem, o tym, że w związku jest zarówno miłość, jak i przyjaźń. Jest również współpraca. To jest taka informacja o tym, że w tej chwili i w najbliższym czasie idziecie tak ręka w rękę. Tutaj oboje decydujecie się na pewne kompromisy. Ta karta bardzo często mówi, tak jak już powiedziałam, o motylach w brzuchu, o zaręczynach, o małżeństwie, o zamieszkaniu razem, a więc jest to bardzo, bardzo dobra karta, jeżeli chodzi o związki. Dalej mamy asa pentakli, asa monet. Jest to informacja o tym, że przed Wami nowy początek, nowa cudowna droga, zarówno w tych sprawach miłosnych, a więc będzie się tutaj w najbliższym czasie też wszystko bardzo dobrze układało, ale również w sprawach materialnych. To jest informacja tutaj od Tarota, że też uda Wam się wykorzystać nadarzające się okazje do tego, aby Wasza przyszłość była właśnie taka usłana różami. Karta ta mówi ogólnie o tym, żeby wykorzystywać nadarzające się okazje, aby mieć świadomość tego, że przed Wami właśnie te dobre widoki na przyszłość i w uczuciach, i w tych sprawach finansowych, a więc ogólnie bardzo, bardzo dobry przekaz w następnej karcie. Karta Asa Pentakli często może też mówić może informować o tym, że zaczyna nam w głowie kiełkować myśl o zakupie jakiejś nieruchomości albo o upiększaniu, o remontowaniu mieszkania czy domu, w którym jesteśmy w tej chwili, czy zamianie na przykład mieszkania, jeżeli takowe wynajmujemy. Czytanie kończy nam karta Świat. I tak jak powiedziałam, w tym rozkładzie ta karta wygląda bardzo dobrze. Ogólnie karta Świat to bardzo dobra karta, bo to realizacja planów, to sława, to uznanie, to nagrody, to spełnienie marzeń, to tak naprawdę powodzenie we wszystkich sferach życia. To jest informacja o tym, że odnajdujemy swoje miejsce we wszechświecie. Ale ponieważ temat czytania jest, co stoi nam na drodze, w karcie Świat jest również informacja o tym, że mogą się nam przytrafić, czy mogą nam się pokazać, tak, bo to nie przytrafić to może takie słowo z takim no, niezbyt przyjemnym wydźwiękiem, ale mogą nam stanąć na drodze jakieś niesamowicie korzystne perspektywy, ale gdzieś daleko. To jest karta, która mówi o zagranicznych kontraktach, o wyjazdach gdzieś, a ponieważ jest to również karta, która mówi, że odnajduje swoje miejsce we wszechświecie lub on odnajdzie swoje miejsce we wszechświecie, tak, bo tutaj czytanie dotyczy oczywiście pary, dotyczy obojga partnerów w związku oczywiście. Może to właśnie być tą przeszkodą w Waszej relacji. Może się okazać, że jedno z Was dostanie propozycję pracy za granicą albo w innym miejscu po prostu. To nie musi być za granicą, ale w innym miejscu, w oddaleniu. I ta odległość może nagle się dla Was pojawić, znaczy możecie odczytać jak gdyby tą odległość, czy poczuć, że ta odległość jest dla Was dużą przeszkodą, że pojawiła się jakaś przeszkoda, że któreś z Was być może będzie musiało ze swoich planów zrezygnować po to, aby być z drugą osobą. A cóż karty radzą Królowa Kielichów? Kochane moje, to jest, patrząc teraz już ogólnie na ten rozkład, no to uważam, że w bardzo małym procencie akurat w Waszej relacji może coś tutaj stanąć na przeszkodzie. Nawet jeżeli ten wyjazd by się pokazał, prawdopodobnie dla drugiej osoby nie będzie on postrzegany jako przeszkoda. Prawdopodobnie z przyjemnością nawet druga osoba będzie chciała wyjechać i zmienić swoje miejsce zamieszkania. Dlaczego? Ano dlatego, że tutaj w tej karcie radzie mamy Królową Kielichów. Królowa Kielichów, no to przede wszystkim żona, tak? Tutaj jest od Tarota, w kartach Tarota Królowa Kielichów najczęściej właśnie opisywana jako ta idealna partia na żonę. Jeżeli możemy tutaj uogólnić, żona, mąż, prawda? No bo jest jedna karta rada. Kochane moje, to informacja, że sprawy uczuciowe zaczynają dominować w Twoim życiu. Ponieważ to karta rada, to Tarot podpowiada, niech tak się stanie. Niech te sprawy uczuciowe naprawdę zaczną dominować w Twoim życiu. W chwili obecnej emocje, Twoje emocje, emocje Twojego partnera powinny zacząć żyć własnym życiem i to one powinny znaleźć się na piedestale w tym momencie. To informacja, abyś poddała się uczuciom, abyś tutaj wyłączyła troszeczkę rozum, może nawet wyłączyła troszeczkę intuicję, a oddała się przede wszystkim miłości, poddała się miłości. W Królowej Kielichów jest również informacja o tym, że może się w Twoim życiu pojawić kobieta lub jest blisko Ciebie kobieta, matka, przyjaciółka, siostra, jakaś ciotka, z którą utrzymujesz rewelacyjne kontakty. Jeżeli tak jest, to zwróć uwagę na tę kobietę, Ponieważ jej rady bardzo Ci się przysłużą. Jej rady będą bardzo dobrymi radami dla Ciebie, dla Waszego związku, dla Waszej relacji. Kobieta ta może być zarówno w Twoim otoczeniu, jak i w otoczeniu mężczyzny, o którym tutaj w tej chwili rozmawiamy. Czyli może to być jego siostra, jego matka, jego babka, jego szefowa, jego bardzo dobra przyjaciółka, czy koleżanka z pracy, która jakąś radę, dobrą radę da. Także nie bójcie się, kochane moje, tutaj słuchać innych kobiet. A co karty anielskie mają do powiedzenia? Prawo przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swoich myśli i napełniania ich miłością. A to bardzo ważne, bardzo ważne, aby czuć się dobrze ze swoimi myślami, ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. No piękne, kochane moje. Prawo przyciągania to cudowna karta. Uwielbiam ją. Bardzo Was proszę, kochane moje, o łapeczki w górę, o subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałyście. Będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały rozkład numer 2. Tutaj mamy maga, tutaj mamy pazia buław, mamy szóstkę mieczy. Karty rady jeszcze nie będę odwracać przez chwileczkę. Kochane moje, co stoi Wam na przeszkodzie? Co stoi nam na przeszkodzie <clears throat> w związku? Tak jak powiedziałam, magik, szóstka, przepraszam, paź buław i szóstka mieczy. U Was przede wszystkim oddalenie. Może też pojawiać się pewien rodzaj manipulacji, jaka jest w magu. Nie wszystkim ten mag pasuje. W magu jest wprawdzie informacja o tym, że my się do drugiej osoby zbliżamy, a więc to zbliżenie w Waszym związku jest jak najbardziej widoczne tutaj w kartach. Jest fascynacja drugą osobą, jest przezwyciężanie wszelkich problemów w związku, jest taka też innowacja twórcza, jest błyskotliwość, czyli wiele rzeczy takich, które w których jest pokazane dążenie do jedności, dążenie do stabilizacji w związku. Jest. Tym bardziej, że magik ma w sobie, w swojej osobie skupione, scalone wszystkie arkana tarota. Tutaj są myśli, tutaj są uczucia, tutaj są pieniądze, czyli ta sfera materialna, tutaj są pasje, no i jeszcze nieskończoność, znak nieskończoności tutaj u góry nad głową maga. Także bardzo, bardzo dobra karta, ale ponieważ pytamy o te rzeczy, które stoją na przeszkodzie, w karcie maga może być odrobina zarozumiałości, przebiegłości i jakiegoś takiego manipulowania drugą osobą. A więc uważaj, kochana, na to, abyś ty nie była przez swojego partnera manipulowana, abyś robiła tak, jak jest ci dobrze i była w takim miejscu w związku, w którym czujesz się dobrze, pewnie, ale również <clears throat> abyś to ty, kochana moja, nie manipulowała swoim partnerem, abyś była z nim szczera, abyś nie starała się zatuszować pewnych rzeczy. Dlaczego tak mówię? Ano dlatego, że tutaj dalej mamy pazia buław, który też jest uosobieniem takich nowych pomysłów, entuzjazmu, nowego stanowiska w związku, a więc może być ten właśnie taki okres pełen działań, innowacji, tworzenie takiej nowej atmosfery w związku. Ale jest znowu jedno ale. Paź buław też mówi, daj mi szansę. Więc mogło coś się już zadziać takiego w niedalekiej przeszłości, albo dzieje się to obecnie, co jak gdyby powoduje tą chęć delikatnej manipulacji, a potem takich wyrzutów sumienia, gdzie ta prośba daj mi szansę, pozwól mi zacząć raz jeszcze, pozwól się udobruchać, czy pozwól się troszeczkę zmanipulować. No gdzieś się ta energia gdzieś mi się tutaj delikatnie przewija. Czytanie kończy nam szóstka mieczy. To jest informacja o tym, że troszeczkę ta miłość jest w oddaleniu. I teraz może być tak, że coś właśnie, tak jak mówię, w ostatnim czasie lub teraz zadziało się w Waszym związku, gdzie oddaliliście się emocjonalnie od siebie troszkę, Dlatego może jest ta prośba o tą szansę nową, ale może być też tak, że jesteście w oddaleniu, czyli nie wasza miłość, wasze uczucie nagle zaczęło delikatnie wygasać, tylko wy jesteście daleko od siebie i ta odległość uniemożliwia wam spełnienie waszych marzeń, uniemożliwia wam bycie szczęśliwymi tu i teraz albo w najbliższej przeszłości. Ta odległość może być właśnie tą przeszkodą. Także dla niektórych z Was, kochane moje, delikatne oddalenie w związku lub odległość, taka fizyczna odległość po prostu. Jedno na jednym końcu świata, drugie na drugim, a w sercu pasja, w sercu miłość, bo tutaj i magik, i mag, i paź buław, no to też pasja, ekspresja, przyciąganie, o tym też nie możemy zapomnieć. Jest jeszcze w szóstce mieczy też taka informacja o tym, że bardzo często jest to karta mówiąca o jakiejś karmie, czyli mogło się zadziać w przeszłości albo naszej, albo naszych przodków coś, co powoduje, że znowu zaczyna się dziać to samo, co kiedyś. A karta Rada. Karta Rada to karta Rydwana. Rydwan mówi o ruchu, o dużych zmianach, o przeznaczeniu, o podróżach, o punktach zwrotnych. A więc, kochana moja, jeżeli kochasz, a partner jest w oddaleniu i jest to dla Ciebie przeszkoda, no rusz, Ty jesteś kowalem własnego losu. Jeżeli Ty nie jesteś w stanie pojechać, zażycz sobie, aby przyjeżdżał do Ciebie. Powiedz, że jest to dla Ciebie ważne. Mów o tym, bo karta Rydwanu to silna wola, to ambicje, to podróże. A więc, tak jak mówię, no, jedno z Was musi tutaj zadecydować o tym, co dalej. W uczuciach, w związkach. Często karta Rydwanu też mówi o tym takim płomiennym romansie, a więc tutaj te dwie czerwone karty, jak widzimy, ten romans też mogą nam potwierdzić. Jest jedno drobne ale. Może być tak, że każde z Was ciągnie w swoją stronę, czyli jedno chce mieszkać gdzie indziej, drugie chce mieszkać gdzie indziej. Jedno chce robić coś, co bardziej go fascynuje, a drugie z Was nie chce się jakby podporządkować, chce też mieć własne życie, a więc to jest taka troszeczkę rywalizacja w związku. Karta Rydwana przede wszystkim ma jednak przesłanie, przede wszystkim ruch, potem podróże, a następnie jesteś kowalem własnego losu. A więc, kochane moje, jeżeli kochacie mężczyznę, o którym pomyślałyście, to po prostu bierzecie sprawy w swoje ręce. To wy jesteście woźnicą w swoim życiu, to wy możecie tak pokierować swoim życiem, żeby wszystko było na dobrej drodze. Nie bójmy się, kochane moje, robić pewnych ruchów, robić pewnych rzeczy, bo niekiedy jest tak, że czekamy, czekamy, czekamy bez końca, a potem już przyzwyczajamy się do tego czekania i znowu nam nie chce się ruszyć. Rydwan mówi, nie bój się, pędź, ruszaj, ruszaj przed siebie. No nawet jeżeli nie wyjdzie, to, kochana moja, ty jesteś woźnicą, ty jesteś kowalem własnego losu i masz szansę na nową miłość, na nowe, być może większe zaangażowanie, być może na nowego partnera. Ale zrób coś, nie czekaj. A karty anielskie mówią dziecko. Bardzo kochasz dzieci, a one odwzajemniają Twoją miłość. Wszystkie dzieci, nie wyłączając Twojego wewnętrznego dziecka, potrzebują miłości, uczuć i uwagi. Możemy oczyścić i otworzyć Twoje serce, a także zachęcić Cię do poświęcenia więcej czasu i energii dzieciom, które Cię potrzebują. Kochane, być może pracujecie z dziećmi, być może troszeczkę faktycznie mniej uwagi poświęciłyście dzieciom i karta o tym przypomina, ale bardzo często, powiedziałabym, że nawet najczęściej, ta karta mówi o wewnętrznym dziecku. Nie bój się pędzić przez życie, nie bój się, nie miej tutaj takiego czarnowictwa, jakie jest tutaj niekiedy wpisane też w tę szóstkę mieczy. Bądź odważna, pędź przed życie, masz wszystkie atrybuty, tutaj w karcie maga masz wszystkie atrybuty potrzebne do tego, aby być szczęśliwą, aby tak kierować swoim losem, abyś to Ty była szczęśliwa, abyś to Ty była zadowolona, abyś kochała i była kochana. Dziękuję Wam, dziewczyny. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, o subskrypcję, o komentarze oczywiście. No i przejdźmy teraz do tych z Was, które wybrały rozkład numer 3. A u Was co stoi Wam na przeszkodzie?
Dwójka mieczy, ósemka pentakli, dziesiątka mieczy. No u Was, kochane moje, to jest sporo tych rzeczy. Tu powiedziałabym, że większość rzeczy stoi Wam na przeszkodzie. Po pierwsze, dwójka mieczy to wybory, a więc wygląda na to, że no może Was być więcej w związku niż tylko Ty i on. To po pierwsze, żadne z Was, jeżeli to Ty masz więcej osób, to Ty prawdopodobnie nie umiesz podjąć tej decyzji, jeżeli on, to on nie umie podjąć decyzji o odejściu, a może być tak, że oboje macie taką samą sytuację. Jakby nie było, dwójka mieczy to decyzje bardzo, bardzo trudne do podjęcia, które powodują jakieś zachwianie też w związku. Nie do końca jesteście ze sobą szczerzy, pojawia się niezdecydowanie, pojawia się jakieś rozdarcie wewnętrzne w waszym związku. Głównie dlatego, że nie potraficie podjąć decyzji odchodzę i chcę być z drugą osobą, chcę być z kimś innym. Coś was trzyma, jakieś rzeczy poza, czy jakieś sytuacje poza waszym związkiem się dzieją. Prawdopodobnie są to jakieś sytuacje związane z pieniędzmi, z tymi dobrami materialnymi, ponieważ pomiędzy dwójką a dziesiątką mieczy jest właśnie informacja o koncentrowaniu się na pracy, o zyskach, o takich pracochłonnych projektach, o zaangażowaniu właśnie w tę sferę materialną. A więc jakby na to nie patrzeć, to prawdopodobnie rozbija się tutaj miłość, uczucie, partnerstwo, relacja w ogóle wasza rozbija się po pierwsze dlatego, że no jest ktoś jeszcze, nie jesteście sami, a po drugie, nawet jeżeli nie ma w tych związkach miłości, w tych innych, w tych dodatkowych związkach, nawet jeżeli nie ma miłości, to są tam sprawy związane z rzeczami materialnymi, z pieniędzmi po prostu, z tym ogólnie pojętym dobrobytem. W dziesiątce mieczy jest informacja, że przestajecie to dźwigać już. Albo wy, albo mężczyzna, o którego pytacie, już przestaje dźwigać te problemy. Tutaj jest informacja o tym, że może się nawet pojawić jakieś wypalenie uczucia ze względu na problemy, na te na te jakby niesprzyjające okoliczności, które Wam cały czas przeszkadzają. Jedno z Was może tutaj już mieć dość. Nie zapominajcie, kochane moje, o tym, że tak naprawdę i w dwójce mieczy, i w dziesiątce mieczy przede wszystkim problemy siedzą w głowie, czyli nie są to faktycznie rzeczy nie do pokonania, ale one są wyolbrzymiane albo przez Ciebie, albo przez partnera, przez mężczyznę, o którego pytasz. Mogą być wyolbrzymiane i najprawdopodobniej są wyolbrzymiane, bo miecze to myśli. Czyli siedzi nam w głowie informacja o tym, że no, nam się nigdy nie uda, no, nam to po prostu tylko kłody pod nogi i takie nakręcanie tego takiego niedobrego myślenia, takiego myślenia, które przyciąga same smutne rzeczy. A dla Was karta rada koło fortuny, a więc, kochana moja, to informacja od losu, że pojawi się na Waszej drodze właśnie to koło fortuny, czyli symbol nieubłaganej kolejności zdarzeń. To będzie nowy etap, to będzie odwrócenie złej passy, to wreszcie będzie romans, to będzie piękne uczucie, miłość i wreszcie ta miłość przeznaczona. Czy to będzie ten partner, o którym teraz rozmawiamy, czy to będzie całkiem nowe uczucie? To się okaże. To się okaże i będzie w dużym stopniu zależało od tego, czy jesteście w stanie wyrzucić to swoje czarnowictwo z głowy i zacząć myśleć pozytywnie. Karta koła fortuny mówi również o tym, że czekaj, bo już niedługo coś się zadzieje. Karta koła fortuny to ruch, zmiana, nowe życie, nowy cykl życia już niedługo, w niedługim czasie. Coś, co zadzieje się w miarę szybko. A więc bardzo dobra informacja, chociaż ogólnie przeszkód tutaj macie sporo, głównie w głowie. A karta anielska to świeże powietrze. Twoje ciało potrzebuje odpoczynku na świeżym powietrzu wśród drzew, roślin, kwiatów i trawy. Wybierz się dzisiaj na łono natury. <coughs> Przepraszam, odsłoń zasłony, otwórz okna i wpuść do domu świeże powietrze. Kochane moje, proszę zakładać ciepłą kurtkę i na spacer.
Piękne karty, może wiatr, może to zimno, które już tutaj się pokazuje za oknem, wywieje Wam z głowy te smutne myśli. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot, i do usłyszenia następnym razem. Pa, kochane!